Drop it.
Let me hit it, girl.
Yeah.
<clears throat> Siemaneczko, witajcie. Jak wam się podobało nowe in-, jak wam się podobało nowe intro? Witajcie w gameplayu z gry Counter Strike jeden sześć i to tak naprawdę nie będzie taki gameplay, że będziemy się zajmować samą rozgrywką w tą grę, tylko bardziej porozmawiamy sobie o czymś, czyli, e, taka odpowiedź jakby, czyli taka odpowiedź jakby, kurde, to jest za głośno. To ma być odpowiedź do filmu Au robią wilki, do tego kanału, bo tam, y, Marek, tak, Marek poruszył temat, no to jest głośno, masakra. I ten, i on poruszył taki temat właśnie tego, mm, rób jakie filmy chcesz. I tak, i on podał przykład Minecrafta. Ja podaję przykład C S, ale to nie chodzi o, sam, o samą tematykę, tylko po prostu o to, żeby coś nagrać. I tak, no i on tam poruszył ten temat. I całkowicie się z nim zgadzam. To jest tylko taka odpowiedź do niego, że dla mnie w stu procentach ma rację. Ej, kurde, trzeba go zatkać. Gdzie on tam poszedł? Co to? Okej. I tak naprawdę on w pewnym miał naprawdę bardzo, miał wielką rację. Yy, po prostu nagrywajcie co chcecie. Ja nagrywam C S a, będę nagrywał C S a, będę spamował tym C S-em teraz YouTube'a i tak naprawdę nie przejmujcie się tym hejtem ze strony, nagrywajcie. Wiecie, za parę tam, nawet może za parę miesięcy możecie być jedną z najpopularniejszych gwiazd na YouTubie. Yy, tak na przykład było z Vertezem, który po roku osiągnął sto tysięcy widzów. Tak. Ja na pewno po, po roku bym tyle widzów nie osiągnął. On, on miał jakiś sposób na ten gameplay i on, e, nagrywał chyba codziennie grę. <clears throat> I tam dodawał parę serii z tej, parę odcinków z tej gry. I tak naprawdę, y, miał dobry komputer i miał te wszystkie nowe gry, jakie wtedy były. Ogólnie jeszcze teraz są i dalej on nagrywa. Niedawno mu nagrał vlog na sto tysięcy i tak dalej. <clears throat> No i jeszcze, yy, no i po prostu pamiętajcie, nagrywajcie to, co chce-, chcecie. I tak naprawdę jeszcze jestem bardzo wkurzony, dlaczego oni nic nie robią. Irwina bym sobie poglądał, jest Irwin.
To są wszystko boty. On się tutaj zaciął, nie wiem dlaczego. Nie mam tutaj żadnych komend. I tak naprawdę jeszcze było coś takiego. Jeszcze nagrał coś takiego. <clears throat> Już powiem kto. Aha, nie, i ja coś nagrałem, ma nowe logo. Taki był tytuł tego filmu. I tak naprawdę Damian Kowalik T V napisał: niby masz Canona, a nagrywasz w formacie cztery na trzy. I tak naprawdę jeszcze nigdy się tak nie wkurzyłem, jak wtedy, ponieważ to było trochę chore, gdyż on mi wmawia, że ja lepiej wiem, że miałem tego Canona i on mi teraz będzie wmawiał, że nie, ja nie mam Canona, bo to jest format cztery trzy. Yy, Damian, to było ustawione na... O kurde, ale mnie rozgromił. To, yy, coś mi się tam przylagowało. Yy, I format w mojej lustrzance był ustawiony na, na sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, rozdzielczość nagrywania i tak naprawdę tak to wyszło. Nie skapnąłem się, myślałem, że to jakiś y, błąd Sony Vegas, a dopiero jak to dodałem po paru dniach, to to zauważyłem, ten błąd. Nagrałem w tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, wszystko elegancko chodziło. Także naprawdę to było chore. Jeszcze odpowiedział mu Testomaniacy, yy, taki kanał, że tak naprawdę, no masz rację, yy, do Damiana, że Damiana czy Dawida, Damiana chyba. Tak, Damian Kowalik T V, tak jest. Yy, to kojarzy mi się dłuższa nazwa. I tak naprawdę yy, jeden napisał, tak, pamiętam, jak on nagrywał jeszcze swoje pierwsze początki, jak nagrywał z Canona. I tak naprawdę, yy, bo on wie, bo on ma lustrzankę, a, tak, a ja mu tak odpisałem, no na pewno wie, jak on ma lustrzankę czterysta D Canona. I naprawdę nie wiem, skąd on by to wiedział, że... O, cel, nie wyryjesz się tutaj. Jest Opel, a nie, wrył się. Yy, no i on tak naprawdę ma czterysta D, a jak pewnie wielcy znawcy wiedzą, czterysta D nie filmuje. No, także to tyle. Po co ja teraz mówię w C S-ie? Widzicie pewnie taki głośniczek po w prawej, lewej, w prawym dolnym rogu. Tak, a to tyle na ten odcineczek, taki dosyć krótki. Po prostu chciałem nagrać dla was coś takiego. O, tylko zacznij, pa, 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 jak jebnie. Się naducają tam, okej. To tyle, siemanko.